Siemaneczko! Hoj! Z tej strony Patryk i to uh, trzeci odcinek z FIFA FIFA trzy. Jakie trzynaście, jedenaście. Uh, no wreszcie wreszcie mogę se bosko potrikować. Jezu, jak mi już... No bo wiecie, yy, treno, yy, tam yy, bawiłem się z FIFA czternaście, demo z FIFA trzynaście i nie wiem, jak tam się ustawienia co do... Come on! Ej, tu są inne przyciski. O kurde, to będę musiał się przyzwyczaić. Patrzcie na to. Jep. I FIFA jedenaście, dobra. Gramy dzisiejszy meczu. Yy, jeżeli znajdę, to zagramy sobie. Ta. Co to było? F C Barcelona B. Aha, to już słyszałem o tym. Dobra, to zagrajmy z Realem. Ja. No, Polskę, Ekstraklasę. Ja pierdzie... Nie żartuję. Nie będę taki niesprawiedliwy. Spain. Nie, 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 gdzie to było? O, Ital. I zagramy se na, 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 na. Juventusa. Juventus Turyn. Co dwadzieścia minut? Aha, gram. Profesjonal sześć minut, dobra. O, Ronaldo jest fajny we FIFA jedenaście do trików. Ogólnie chyba w każdej FIFA jest fajny. No bo on ma dobre, on ma dobre staty do, yy, do ogólnie. Ła. Poszedł. Jak ci wyrypie. Ale to pójdzie. Dobra, będę musiał opanować przycisk. Czyli to... No nie, gdzie ty pobiegłeś, lamusie, ty amatorze. Chyba i oni mnie faulowali. What? Ua! Jak będę lamił, to się nie dziwcie, no bo dawno nie grałem w jedenastkę. Się do przyzwyczaiłem, ej, ci już mi kontrę wyprowadzają i prawie mi strzeli bramkę. Dobra, ja, ja już ogólnie ostatnio tylko gram w czternastkę, demo. No i tyle. Ale nie będę chamski i dalej będę to, tą serię fuck you prowadzić. Bo FIFA ogólnie nie, że wam się podoba, bo i tak prawie moich filmików nikt nie ogląda, ale dla mnie to jest dosyć duża frajda, bo sam zawsze lubiłem FIFA. Pierwsza moja FIFA to była zero osiem, uh, ale nie, FIFA zero osiem polecam każdemu, kto zaczyna serię e, przygodę z FIFA.
Tak dosłownie. Wyjazd! Sorry, że kamerką poruszyłem, ale to chyba... A jednak trochę ruszyło. No, ty murzynie! Ty murzynie! Spalony, chodź ty. Offside. O, bo jest. Tak się mówi po polsku. Lecisz! O fuck! To nie FIFA czternaście. FIFA czternaście. W jedenaście to tylko po ziemi się można skupić, bo górą weź podaj człowieku, to od razu... No i tyle. Eee, nie wiem. O ja nie. Jakiś poważny dzisiaj jest. Eee, ogólnie wiem, że ta pewnie będziecie się śmiać, ale nie, że jestem bojduda, tylko po prostu nie lubię być sam w domu. No bo wtedy jest tak nudnie. Muszę sam siedzieć i się nudzić. I grać na kompie. Yeah. Śmieciarki przychodzą. Już tyle dzisiaj gram. Wszystkie filmiki, które ostatnio wpadły na ty, no to są nagrane dzisiaj. Yo. What the fuck? Coś mu chyba nie pykło. Coś czuję, że zlamię dzisiaj, bo tak jak mówiłem, Pepe. Hmm. Ale urwał, jak to ładnie wybił. Kurde, ta mi strzeli, nienawidzę. Ła! Mogłeś nie wrzucać już. A, tak właśnie mogłeś. Ty, ty mamucie, ty. Come on! Come on! Come on! Ła! Czemu on to obronił? Puf. Ja! Dobrze było. Jeden. Jeszcze mam Minecrafta. Tylko jeszcze jeden filmik mi został do nagrania. I mogę iść sobie film oglądać na YouTube. Teraz ja je produktuję.
Ciekawe, jaki osoba, youtuber ma najwięcej subskrypcji. Kto jest? Pewnie ktoś z zagranicy. Ja widziałem że, y, taki kanał, co miał dwa miliony chyba. No ale wiadomo, to i tak jest... Nie wiem, to pewnie jest ogólnie dużo, bo ja nie mogę dziesięciu wbić. Smutno mi. A miałem osiem, teraz mam siedem, już chciałem zrobić e, specjalny odcinek na dziesiątkę. Gol! Fuck you, rzut rożny. Ja nie umiem rzucać. Jak, ale to zlamił. Wjazd. Nie umiem na klatę przyjąć. Ja pierdzielę. Au. Jestem pod wrażeniem, że mi bramkę strzeli. Przecież jak ja nie umiem w ogóle... Wy... A ten skąd tam się wziął? Przecież to faulu nie było. Jak mi ziomek sfaulował, no to co? Puścił bąka i nic na nie powiedział sędzia mu. Szybka odpowiedź? Czyżby to było możliwe? Come on, chociaż ten rzut rożny, no! Ja pierniczę. No jasne. Zapomniałem. To FIFA jedenaście. Mhm. Kogo ty tam widzisz?
Really rather weak. They've got to do better than that if they're going to win this game.
O Jezu. Haha. Uh, uh. No i oczywiście. Musiał Murzyn źle zagrać. Przeciwnik też się skupia na podaniach dołem. Chociaż rzuty, no to już inna sprawa. Jep, ty myślałem, że w niego wywalę. Come on! No co? No i ty tu faulu nie miałeś niby. Ja pierniczę. No, daj mi się od... Ła? Taki dziwny gol.
Well, they were on the move then, and the defender did his job very
Wyjazd tą piłką. No co ja tą kamerą tak ruszam? Olać.
Intercepted. Four more minutes to play.
No, fuck you.
Inside here.
cztery minuty do, cztery minuty doliczonego czasu w pierwszej połowie. Już jestem taki zamulony. Ja nie mogę. A przez trzy odcinki...
The ball well.
Aha, co to? O kurde. Miałem takiego Tigera, mówię, ale mi ładnie idzie, nie jestem taki przemulony. Teraz mnie... Jak już muszę nagrywać, to mnie śpiączka wzięła. No...
Well, the attempted pass not finding anyone, and it's gone out for a throw over the touchline.
Dobra. Się te przyciski.
Promising position here.
Ja pierniczę, ale sztuczka.
Oh, that's a fine attempt, but it's just past the post.
LOL. Gdzie to, gdzie to? Jep. No jak no? Co za nierealizm. Wyjazd tą piłką. No oczywiście, jak ta piłka akurat do mnie dotarła.
Well, it has been a breakthrough, Andy, but uh, do you think it can still go either way? Oh, absolutely. Well, at half stage, taken by how the first half is going. Uh, this is a match that expect to win.
La la la. Kicila.
Traore.
Szybki atak.
Here's Alessandro Del Piero.
What the fuck?
That was close. The referee had a very good look at that, but he's got away with that slide. Corner now.
Rzuty rożne nie są czasami takie złe, no czasami. No jaki zamół ze mnie. Fuck you.
Higuain.
Higuan to Higuain. O, tak się mówi. Ja mówię Higuain.
Inside, purposeful cross in here.
Fuh.
Was a chance for him to
Mniejsza z tym. Tak jak mówię. dwa zero jest? Nie, dwa zero. O, to może mi się uda odrobić. Może mi się uda odrobić.
Here's Cristiano Ronaldo.
Jeżeli stwierdzasz, że nie jestem przymulony, daj łapkę w górę. Jeżeli stwierdzasz, że jestem przymulony, też daj łapkę w górę. Ale będzie łapek w górę. Żartuję, przecież mojego filmu nikt i tak nie ogląda. Dwie, trzy osoby.
Looking for the cross.
Minecrafta dzisiaj nie nagram.
The ball arrives. Well, with a goal already to his name.
Weźcie, jutro muszę o dziewiątej rano wstać. Dawaj! Dawaj! I oczywiście, a oni to mają zawsze tych... Ja żebym sobie pograł w tego Minecrafta. Mam jeszcze całą noc na Lola. Ha, ha, ha. Nie żartuję, ja ogólnie w Lola nie gram.
Two up.
Ronaldo.
Full possession here.
Ruska menda.
Defender, the keeper kept that out somehow. And that will be a corner.
Xabi Alonso. Standardowo do dupy. No, czemu oni zawsze muszą strzały blokować? To mnie też denerwuje w tej Fifie.
Sliding in now.
Do strzału. O kurde. Do strzału nie dadzą dojść. Żydy. Nie, dobra, muszę jeszcze nagrać tego Minecrafta.
Ibiri.
Kurde, ale to było zamieszane. Uh! Na, na Minecrafcie muszę mieć powera.
The defender comes forward, finding his target. Well, he's still going. It's a great run, this. Here's a chance to get a centre in.
Ja pier...
To Catalan.
O nie, kartka.
By today. Not
Żółta.
confirmation of the booking. The yellow card is
No. Sędzia tu zawsze daje żółtą.
maybe have to take him off the order. Here's Kaká.
Jest K K. A kto to książka? No nie.
An offside.
Głupi offside.
Be there. Well, it's not, not concentrating that that's offside.
No.
Mohamed Sissoko. He's awarded the free kick. Keeping the ball moving, that's
No nie. Sorry, że jestem taki cichy.
Del Piero.
Już wiem, jak się zatytułuje odcinek. Mały przymuł.
Mohamed Sissoko. And Ronaldo.
Come on. Come on, no.
Amauri. Marvellous tackle.
Ja nie mogę.
Cut it out. Good team play here.
Come on.
The defender has blocked the cross, and he's done it well.
No ej, co to są za blokady?
Won't get it back that easily.
Nie, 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 nie.
The goalkeeper read it easily.
No.
That will be a corner.
Czemu nikt do tej piłki nie biegnie?
Himself in front of the shot.
Wyjazd z nią. No Higuain! Co to było? On się tak powoli biegł do tej piłki, ja nie mogę.
He's given the ball away. Armand Traore. And it went. Just diverted it away.
No nie tu.
Pass is always going astray. Ronaldo. Marvellous piece of work.
Ty chamie.
Cicho? No i oczywiście już się wszyscy.
Oh, he's going to shoot now. Well, in that situation, that was very good defending indeed. Coming up now, a corner.
Co falujesz, Murzynie? No co, wysoki teraz? Że masz sfaulowany kogo?
That's a throw for
Jeszcze ich musi być.
Might use up a bit of time here as well for the team.
Coś ci chyba nie pykło, co nie? No czemu? Jak se gram na treningu, no to strzela takie piękne bramki z takiej odległości, a tutaj to lama. Przecież zapomniałem, Ronaldo zawsze był lamą. I... Gdzie ta?
Stop the play here. That's his decision. And a yellow card.
Xavi, Xavi, Xavi.
Just looking notice at the touchline.
Myślałem, że Ronaldo ma czternaście.
Russo.
Nie, to tam na na lewej, na lewym skrzydle rob, robił Xavi. Xavi gra, jeśli nie mylę, w FIFA czternaście, jedenaście na pomocy w środku. A teraz mi chyba strzelą bramkę.
Free kick. What can they do from this position?
No. What the fuck. Dobra, to to będzie, czyli będzie bramka.
Leading. But it's clearly a chance to uh,
Wow. Wow.
between the two teams now with this late.
Kończcie ten mecz, bo już mam dosyć go dzisiaj. Na dzisiaj tego meczu. Oni nawet grać nie umieją w moim zespole.
This might be a chance.
No jasne.
So simple. And that's again.
Jak on to niby strzelił?
Could this be? He really is.
O ja pierniczę. Gorzej nie mogło być. Od poprzeczki. Ten film będzie krótszy.
They've been punished. Well, the manager
Jeżeli nie podoba ci się, że ten film jest krótszy, zostaw łapkę niestety, ale w górze. A teraz lecę bramkarzem. Już i tak nie mam co robić. Come on! Bramkarz! No nie.
you can expect to score. Look against him.
Bramkarz już jest na bramce. O, wow. A w Minecrafcie co będę robić? Ja nie pamiętam, co miałem do roboty w ogóle. Ej, czyżby to była ta sytuacja? Ty ciulu, ty ciulu. Wyjazd! No i zawsze ich lobnie ta piłka. Albo za nisko, albo za, za słabo. I Xavi na koniec. I ty ktoś na koniec dostanie.
Jakaś potężna kosa by się kurde mać przydała. O!
No, it's got to be more than just defending. Amauri. The space is available.
No gdzie?
And it's a penalty.
<laughs> Ale ma rozbieg. W tamtą... O kurde, Żyd. Ale to było chamskie.
Well, they're dominating now. four nil on the scoreline. Well, no contest in the end.
Nie, samobój.
Four goals to nil. Well, for this team.
Kto zostanie piłkarzem meczu? Został ktoś tam z Juventusu, tak jest. Dobra, e, to będzie koniec. Narka, siema.